Z okazji Dnia Babci i Dziadka pruszkowscy seniorzy odwiedzili Sowę w Szkole Podstawowej numer dziesięć w Pruszkowie. Oprócz atrakcji w ramach interaktywnej wystawy Centrum Nauki Kopernik czekała na nich także niespodzianka w postaci występów i upominków przygotowanych przez uczniów.
Skąd pomysł, żeby zaprosić tutaj seniorów? Zazwyczaj dzieciaki tu urzędują.
Zazwyczaj urzędują dzieciaki, ale nasza przestrzeń otwarta jest dla wszystkich mieszkańców Pruszkowa, a zbliża się Dzień Babci i Dziadka. Stąd taka myśl, że fajnie, gdyby naszej, w naszej przestrzeni zagościli również seniorzy, którzy na początku w Sowie spędzają trochę czasu, później mają też, e, będą oglądać występ przygotowany przez uczniów naszej szkoły i też również przez nich przygotowany poczęstunek. Wydaje mi się, że taka aktywna forma spędzenia czasu, czy aktywny prezent od naszych uczniów i od naszej strefy dla seniorów z okazji dla babci i dziadka będzie na pewno bardzo ciepło przez nich wspominany i będzie taką inną formą aktywności, której na co dzień na pewno nie doświadczają.
Widać ogromne zainteresowanie seniorów eksperymentami e, oraz zagadkami. Spodziewała się Pani tego?
Szczerze powiem, obawiałam się, że seniorzy będą się łatwiej poddawać, a to są po prostu waleczne duchy, które siadają i rzeczywiście eksperymentują. Natomiast też widzę, jak duże znaczenie ma tutaj doświadczenie, bo to, do czego nasze dzieci dochodzą metodą prób i błędów, seniorzy zaczerpują już z tego, czego doświadczyli w trakcie życia i zupełnie inaczej patrzą na te eksperymenty, szukają innych rozwiązań. No ja y, oglądam, że tak powiem, twórcze działania z ogromną radością, no i z podziwem.
Mieliśmy telefon ze szkoły z takim miłym zaproszeniem. Oczywiście od razu skorzystaliśmy. Także bardzo, bardzo gorąco dziękujemy szkole, że nas zaprosiła, bo tak jak Państwo już też zobaczyliście, seniorzy bawią się tu cudownie. To jest, są świetne ćwiczenia trenujące, seniorzy mogą trenować umysł, więc to jest też taka profilaktyka, tak? Zabawa, ale poprzez naukę.
Jak się Paniom podobają te łamigłówki?
Wyśmienite.
Jedna już rozwiązana. Co to było?
Zestaw już zrobiony, trzy w zestawie i zrobiony. Co to było? Katapul- nie, nie katapulta, nie. Równowaga. To było na gwoździu. Trzeba było narzędzia kuchenne, między innymi łyżka, widelec i to. I wszystko tam trzy rzeczy, albo cztery, albo później było pięć, na tym gwoździu umieszać, a później umieścić. A później na tym gwoździu trzeba było, było piętnaście gwoździ i trzeba było dla równowagi na tym jednym gwoździu, na łebku, te piętnaście gwoździ. Wszystko wyszło.
Rozumiem, że podpowiedzi są niedozwolone. Musiały Panie same pokombinować.
Same, samiusieńkie. My bezdolne bestie jesteśmy.
A czy z- z- spotkały się panie wcześniej z takimi łamigłówkami, czy to jest nowość?
Nie, to nowość jest dla nas. Robimy krzyżówki, robimy inne, ale takiego to nie.
Po uśmiechach widzę, że to się spodobało.
Bardzo, bardzo. Teraz robimy most, po którym ma przejechać samochód, żeby nie spadł.
Naprawdę jest nad czym pomyśleć.
A spotkałyście się panie z y, podobnymi łamigłówkami wcześniej?
E, ja nie.
Nie, no, byłam w, w centrum Kopernik, to nie było takich, zupełnie, no pierwszy raz spotkałyśmy się. Za trudne daliście to nam.
A udało się coś rozwiązać już?
No już dwa, Te, te, po, tak, tak trzy?
Tak, już się dało. Po trzy, tak, ale na czwartym na razie się zastanawiamy jeszcze.
Prosimy o pomocników.
Nie ma podpowiedzi, słyszałam.
Nie ma podpowiedzi, tak.
Nie, ale niesamowita sprawa.
Ale rozumiem, że panie się nie poddacie.
Nie, nie,
Nie, no skąd?
Świetna zabawa, bardzo nam się podoba, jesteśmy przeszczęśliwe, naprawdę.
Jeśli chodzi o takie łamigłówki, to chyba jest nowość.
Tak, dla nas tak, bo przeważnie mamy wykreślanki, jakieś tam e, te żółwki, tak, a to, to jest właśnie świetna zabawa, po prostu świetna.
A czy to jest trudne?
Trochę tak, trochę nie.
Trzeba pokombinować.
No, troszeczkę trzeba pomyśleć.
Muszę tak połączyć, żeby ta kulka z góry poleciała do tego, do tego pojemnika, sama, bez popychania.
Czyli konstrukcyjna też zabawa.
Tak, tak zjeżdżalnia tak zwana kulki. No zobaczę, co mi wyjdzie. No. Na razie kombinuję.
Czy to trudne?
Raczej nie.
Z tymi materiałami, które pan ma tutaj, da radę.
Da radę.
A coś poprzednio pan robił, widziałam?
Rower, rower.
A co to było? Na czym to polega?
Yy, trzeba było tak zrobić, żeby rower sam zjechał z góry. Trzeba było obciążyć i, i tego ludzika wsadzić na górę i żeby się nie przewracał na boki. No i trzeba obciążyć dół i tu, że jak zjeżdża, żeby się nie przewrócił, więc musi być obciążenie, przeciwwaga tak zwana, na dole, żeby rower sam... No i zrobiłem, już jest rozebrany. A pan chyba, nie wiem, czy pan tam robił, czy nie. No.
Czyli udało się.
Udało się, no. Lubię takie rzeczy, no.
Możemy poprzeszkadzać? Jak państwu idzie? Jak się podoba?
Początek był kiepski, ale jak zaczęło się, no to i już leci dobrze.
A spotkaliście się państwo kiedyś z takimi...
Nie. W pierwszej chwili to miałem nawet zrezygnować z tego, ale już mnie trochę pochłonęło.
Rozumiem, że y, jednak jest to takie wyzwanie dla umysłu.
Oczywiście to jest trening umysłu i bardzo dobre jest.
A jak się paniom podoba?
Bardzo. Daje. Trzeba się napracować, pomyśleć logicznie.
Jak te eksponaty?
Pierwszy raz i super. Super eksponaty, pierwsze, pierwszy raz widzę i, i jestem zaskoczony tą ilością tych elementów. Wszystko jest ciekawe. Robienie zdjęć, formowanie z jednego, z dwóch zdjęć jednego. W tamtym kierunku ułożenie, ułożenie yy, pewne elementy w jednym kwadracie.
Bardzo się podoba, tylko że no, Nie ze wszystkimi sobie radzimy. No, mając trochę doświadczenia i wiedzę, akurat jestem po wykształceniu technicznym, chociaż znam trochę tych informacji o kolorach, prawda, o ruchu i tak dalej, to nie ze wszystkim sobie radzę, ale myślę, że trening czyni mistrza i można próbować do skutku.
Któryś najciekawszy eksponat?
Bardzo mi się podobały te układanki, no i to z tym światłem, z tym kotem. To jest rewelacja, można tam siedzieć godzinami, bo to gra świateł, prawda, i chodzi o jak się barwy na siebie nakładają i tak dalej. No tam mogłabym siedzieć pół dnia jeszcze.
A spotkała się Pani wcześniej z takimi rzeczami?
To znaczy byłam kiedyś z wnukami w Centrum Kopernika, więc, ale trochę innego rodzaju doświadczenia robiliśmy, a to mi się bardzo podoba, bardzo fajne jest i bardzo chętnie tu wrócę.
Seniorzy zgodnie zapowiedzieli, że chętnie ponownie odwiedzą Sowę, sami lub ze swoimi bliskimi. Półtora godzinna wizyta była ciekawa, ale z pewnością niewystarczająca, by rozwiązać wszystkie zagadki i przetestować każdy eksponat.